Klub Ankos Zapasy Poznań powstał w 2011 roku, dokładnie 17 maja. Został stworzony po to, żeby zawodnicy mieszanych sztuk walk mieli gdzie przede wszystkim uzupełnić techniki zapaśnicze, których brakowało jeszcze w tamtych latach poprzednich. Nazwa Ankos pochodzi od imienia i nazwiska głównego trenera Andrzeja Kościelskiego, dlatego nazywa się Ankos Zapasy i Poznań, dlatego że jesteśmy w Poznaniu. Co, no z Andrzejem znamy się 30 lat, 27 dokładnie. No i co, interesowaliśmy się MMA już generalnie od powiedzmy 96-7 roku, kiedy dostawaliśmy pierwsze kasety VHS, na których można było UFC obejrzeć. No i tak powoli, powoli to wszystko trwało, aż doszliśmy do wniosku, że należałoby ten ośrodek taki stworzyć i po prostu jest. Kiedyś w czasie programu radiowego było zadane przez redaktora pytanie, skąd wzięła się nazwa Ankos i zadzwonił telefon z odpowiedzią. Odpowiadający powiedział, <laughs> że jest to nazwa pochodzi od greckiego boga, który wymyślił zapasy. <laughs> Oczywiście my nie zaprzeczaliśmy, wręczyliśmy nagrodę, ale rzeczywiście <laughs> nazwa pochodzi od imienia i nazwiska głównego trenera.
Twardy jestem twardy. Wybrałem zły świat. Twardy jestem twardy. Fałsz wita mnie w tym świecie. Potwierdzam.
Zrobimy wyjście sobie pod klatką, czyli pod ścianą akurat, bo klatki nie mamy. I będzie to wyjście, przy którym nie trzeba używać dużo siły. Jeżeli wygląda to w ten sposób, że Borys mnie klinczuje, pod bark mnie trzyma, dla mnie pod bark. Trzyma mnie pod bark, tak jak jest podstawowy klincz, ale nogę ma ustawioną pomiędzy moimi nogami. I teraz, co jest ważne, jak jest taka pozycja i mnie kontroluje, teraz tak, lewą ręką swoją ściągam sobie mocno, wsadzam rękę pod jego bark. Teraz prawa moja ręka wchodzi pod jego brodę, wysoko na jego naramiennik.
I teraz równocześnie wykonuję trzy rzeczy. Raz, ściągam rękę swoją lewą w dół. Dwa, podnoszę jego brodę do góry. I trzy, nogą pracuję, wycinam nogę i pracuję, przechodzę sobie na drugą stronę. Mogę od razu zapracować sobie kolanem, hop, albo w tempie łokciem. Jeszcze raz. Pozycja, hop. Teraz co jest ważne przy tej pozycji jeszcze, żeby być pośladkami, tak jak teraz jestem, prosto w linii prostej. Nie ustawiać się pośladkami do boku, tylko być w linii prostej. Po to, żeby po prostu pierwsze jeszcze wypuścić pierwsze pośladki, żeby wyszło do boku. I teraz, jeszcze raz. Mamy pozycję, wyłapuję rękę, ciasno łapię. Dwa, ręka wchodzi pod brodę. Trzy, noga. Raz, kolano, łokieć i łokieć. I też bez tłumaczenia w tempie. Jestem pod klatką. Wszystko, koniec.
Jesteś prezesem klubu, ale także współzałożycielem. Jak znosisz to brzemię i czy bywa czasem zbyt ciężkie?
Nie jest to ciężkie. Generalnie jestem pracoholikiem, lubię pracę. Nigdy nie odmawiam, jeżeli coś jest do zrobienia. Bardzo mnie cieszy, kiedy zawodnicy wygrywają, kiedy na przykład mają jakieś sukcesy, czy to na arenie MMA, czy grapplingu, czy zapasów. I to jest największą nagrodą, dlatego nie odczuwam tej pracy, że jest to, nie wiem, ciężkie czy trudne do zrobienia. Może dla kogoś innego byłoby to trudne, ja akurat podchodzę do tego w ten sposób, że cieszy mnie właśnie to, że wygrywają, że oni są zadowoleni i to jest najważniejsze.
2011, początki klubu, do ludzi dochodziły słuchy o tym bastionie, dzisiaj to największa twierdza polskiej sceny MMA. To przypadek losu czy sztywna realizacja planu?
Raczej jest to sztywna realizacja planu, a czy jest to największy bastion, no to akurat, no, że tak powiem, nie mi to oceniać. To powinni ocenić zawodnicy, którzy nas odwiedzają też i może kibice, ale tak, jest to na pewno sztywna realizacja planu, który założyliśmy na początku 2011 roku i dążymy do tego, żeby coraz bardziej uzupełniać właśnie techniki zapaśnicze wśród zawodników MMA w Polsce.
Których brakowało, było widać, że brakuje tych jednak zapasów, bo może wcześniejsze walki, no nie chcę tu wymieniać jakichś tam poszczególnych zawodników, ale te braki były widoczne. Mieliśmy w Polsce tylko jiu-jitsu i bardzo dobrą stójkę i oczywiście bardzo dobre jiu-jitsu, ale jednak ta kropka nad i pod tytułem właśnie zapasy była potrzebna i my to dajemy zawodnikom, mogą przyjechać do nas, uzupełnić to, jeżeli komuś brakuje zapasów, zapraszamy, można uzupełniać, jesteśmy do dyspozycji.
Mówię największa twierdza z racji tego, że dzisiaj to nie tylko Ankos Zapasy Poznań, ale także Ankos Zapasy Warszawa. Skąd pomysł na taką współpracę i skąd w ogóle wziął się, żeby z Warszawą wejść w wymianę warsztatu treningowego?
Pomysł powstał bodajże w zeszłym roku. Było to chyba na gali któreś KSW. Piotrek Jeleniewski przedstawił taki pomysł, trener Jeleniewski, że chciałby połączyć te dwa kluby i wymieniać się doświadczeniem. I oczywiście zgodziliśmy się, dlatego że Piotrek Jeleniewski jest wyjątkowym fachowcem w tej dziedzinie. Też bardzo dobrze podchodzi do swoich zawodników, w ogóle do dyscypliny, promuje tą dyscyplinę w znakomity sposób i dlatego zgodziliśmy się natychmiast na tą współpracę i ta współpraca trwa i wysyłamy do trenera Jeleniewskiego, wysyłamy swoich zawodników na przerobienie różnych technik, Piotrek wysyła do nas, no i tak współpracujemy cały czas.
Właśnie o precyzyjności działania klubu mówi się w całym kraju. Komu lub czemu zawdzięczacie tak dobrą organizację?
Organizację zawdzięczamy ludziom, którzy pracują z nami. To jest, teraz dołączyła do nas jeszcze Dorota Jurkowska, wcześniej Iwo Baczkowski. Oczywiście mamy bardzo dobrą bazę trenerską, trener Andrzej Kościelski, koordynator i trener zapasów, Łukasz Rajewski, trener stójki, kickboxing, Muay Thai, Maciej Alf-Glabus, trener jiu-jitsu. Jest to wyjątkowy też fachowiec, jeżeli chodzi o jiu-jitsu, mistrz Europy obecnie. No i to ci ludzie właśnie tworzą to, że jest taka organizacja.
Bardzo interesuje mnie to zagadnienie, właśnie stąd moje pytanie, które miało być wcześniej. Jak bardzo rozbudowany warsztat opieki treningowej oferuje klub? Mówię tu o psychologu sportowym, opiece lekarskiej, no jak wcześniej zostali wymienieni trenerzy od poszczególnych płaszczyzn walki.
Znaczy współpracujemy z dwoma psychologami sportowymi, którzy są dostępni dla zawodników, można powiedzieć, o każdej porze. Mamy też zaplecze medyczne, to jest dwóch ortopedów, jeden powiedzmy lekarz ogólny, też dostępni 24 godziny, 7 dni w tygodniu. Także zawodnicy pod tym kątem są zabezpieczeni. Jeżeli coś tylko niepokojącego się dzieje, to Natychmiast są odsyłani do lekarza, który w danym momencie może im błyskawicznie pomóc. I pracujemy teraz jeszcze, współpracujemy teraz jeszcze z kliniką City Medica, to jest takie dodatkowe ubezpieczenie dla zawodników. 1200 bodajże placówek specjalistycznych. W każdej chwili zawodnik będzie mógł się umówić też na wizytę do specjalisty, w razie potrzeby oczywiście. No i to tyle, jeżeli chodzi o to zaplecze.
Klub jako pierwszy oferuje w pełni możliwość zawodowej kariery. Zawodnicy Ankos dostają miejsce zamieszkania, niezbędne finanse, pełen warsztat opieki treningowej, gdzie początek tak dużego profesjonalizmu.
Początek to w momencie realizowania tego pomysłu Ankos Zapasy Poznań zakładaliśmy, że w przyszłości będziemy musieli wypłacać właśnie zawodnikom stypendia, że tylko w pełni opieka właśnie finansowa też zapewnia pełen profesjonalizm i zawodnik nie martwi się o pozatreningowe jakieś inne sprawy, tylko jest skoncentrowany na treningu. Także ten pomysł powstał w momencie powstania klubu. No i 2 lata temu udało nam się już zacząć wypłacać pierwsze stypendia. Te stypendia cały czas rosną, to ze względu na to, że mamy bardzo dobrych sponsorów. W momencie, kiedy zawodnik, załóżmy, jest z zewnątrz i przyjeżdża na jakiś krótki okres czasu, 2 miesiące, 3, to zapewniamy wtedy zakwaterowanie. Później, jeżeli się, załóżmy, przeprowadza do Poznania, no to pomagamy w wynajęciu mieszkania i finansujemy, albo zawodnik sam sobie finansuje z tego stypendium właśnie mieszkanie.
Więc można powiedzieć, że Ankos Zapasy staje się wizerunkiem nadziei zawodowej kariery zawodników w naszym kraju. Jakie to uczucie?
<laughs> Może można tak powiedzieć, ja tego akurat tak nie odczuwam. Wydaje mi się, że w Polsce jest dużo klubów, które mają bardzo dobrych zawodników, zawodowców, przede wszystkim szkolą zawodowców. Czy akurat takie koncepcje są wprowadzane jak u nas? No tego akurat nie mogę powiedzieć, bo tego nie wiem, ale no my staramy się, żeby maksymalnie zawodnika odciążyć od wszystkich problemów, zagadnień pozatreningowych. No i właśnie w ten sposób wprowadziliśmy te stypendia i właśnie pomoc w tym znalezieniu mieszkania, czy wszelką pomoc, którą zawodnicy, generalnie w naszym klubie zawodnicy mogą zwrócić się do nas, do mnie, do trenera, do wszystkich ludzi, którzy pracują z każdym problemem, jaki w danej chwili ich męczy. Nie wiem, czy to jest dentysta, czy komputer <laughs> do naprawy, tak jak dzisiaj Borysowi odebrałem, więc nie muszą się martwić generalnie o nic. <laughs> <laughs> No i to tyle.
A kto może dostać się do takiej elity trenujących, którzy także zostaną w taki sposób zauważeni i dostaną niezbędne wsparcie właśnie odciążające psychicznie, finansowo, pomoc niezbędną?
No to o tym decyduje już trener, główny trener Andrzej Kościelski. Zawodnik, który chciałby u nas trenować albo wiązałby jakąś przyszłość z naszym klubem, musiałby najpierw zgłosić się do Andrzeja. Andrzej na pewno sprawdzi przez jakiś pierwszy próbny okres czasu, czy ten zawodnik się nadaje i później podejmie decyzję, tak jak w większości zawodników z zewnątrz, podejmuje decyzję, czy ten zawodnik zostaje u nas w klubie, czy nie wiem, ma jeszcze troszeczkę gdzieś tam popracować gdzieś indziej. I wtedy jak już będzie na odpowiednim poziomie, to do nas wróci. W każdym razie decyzja należy do głównego trenera Andrzeja Kościelskiego, kto u nas trenuje i tak dalej.
Na koniec współpraca z firmą Iron Horse Series.
Nawiązaliśmy współpracę właśnie za pośrednictwem trenera Jeleniewskiego z Ankosu Zapasy Warszawa. Nawiązaliśmy tą współpracę dlatego, że firma dostarcza najwyższej jakości produkty, suplementację. Nasi zawodnicy potrzebują najwyższej jakości produktów ze względu na to, że oni bardzo ciężko trenują i dlatego muszą mieć zapewnione wszystko, co jest najlepsze pod każdym względem. Dlatego wybraliśmy firmę Iron Horse, ponieważ uważamy, że w pełni spełnia te warunki, te nasze oczekiwania i oczekiwania zawodników.
Za głowę. Powiedz, Mateusz, na czym to polega i z jakiej pozycji możesz tą technikę wykonać?
Tak, jest to typowo technika zapaśnicza, lecz ostatnio przerabialiśmy to na treningach i bardzo, bardzo dobrze się sprawdza z klinczu na przykład. Mogę zademonstrować, jesteśmy w klinczu z zawodnikiem, typowa akcja w MMA. Zaciągamy zawodnika pod siebie i jednocześnie kiedy hop, ściągamy go pod głowę. Mamy tak zwany uchwyt ręka-głowa. Teraz moja prawa ręka trzyma brodę, a moją lewą ręką idę po przekątnej do zawodnika, do jego przekątnej nogi. Hop. Czyli wchodzę tutaj. I teraz trzymając mocno prawą ręką za brodę, lewą za nogę, przechodzę na moje prawe kolano, hop, i rzucam go tutaj. I jednocześnie po rzucie albo mamy dojście do brawo, albo dojście do pozycji bocznej.
Ostateczny koniec czeka wszystkich nas.
Maszyna śmierci rozlicza.
Moja podróż dobiega końca w tym odcinku. Jak zwykle mamy dla Was konkurs, w którym do wygrania jest zestaw suplementów firmy Iron Horse, High Kick oraz CreaFight. Zasady są proste. Wystarczy polubić fanpage Fight Travel, udostępnić na swoim profilu odcinek Ankos Zapasy Poznań i odpowiedzieć na pytanie Mateusza Gamrota.
Witam wszystkich. Mam dla Was jedno pytanie, jedną zagadkę. Ja wywodzę się z zapasów, dlatego pytanie będzie dotyczyło zapasów. Kto ostatni ze stylu wolnego zrobił medal na Igrzyskach Olimpijskich? Oraz zagadka, co to są dwie kulki i armatka?
Zapraszam do komentarze. Już wkrótce kolejny odcinek programu Fight Travel. Do zobaczenia.
Bogacze nie ma ocalenia, podążacie doliną śmierci. Idziecie razem poczuć sprawiedliwości smak. I nieważne, kto kim jest, maszyna śmierci nie zatrzyma się.
Będzie to technika z żółwia po obaleniu, jak ktoś się uratuje żółwiem, czy w parterze, jak ucieknie do żółwia. No takie przejście jest wykończenie z ciosem. Fajny tą knyfę. A więc jest w żółwiu. Kontroluję go blisko, noga przychodzę, tutaj ręka ciasno i teraz tak. Staram się wybrać tą rękę, zaciągnąć ją tutaj, w to miejsce. Teraz za ten kolec biodrowy ciągnę go na siebie. Cały czas kontroluję tą rękę i ją tutaj trzymałem. Teraz zaczynam go bić, on się będzie najprawdopodobniej właśnie zasłaniał. Bam, bam. W tą dziurkę wkładam rękę w ten sposób i teraz obchodzę go do góry. I teraz, jeżeli by były stare zasady Pride'a, pięknie, ale nie ma. Gwarantuję wam, że żebra do wymiany i po walce. Także jeszcze raz. Wylądował w żółwiu. To mogę tu, wiadomo, wszystkie rzeczy dozwolone. Hop, wybieram, zaciągam rękę za kolec biodrowy, hop. Zaczynam go okładać. W tą dziurkę wkładam rękę, obchodzę. Mogę dalej. Ta ręka fajnie skontrolowana. Milion rzeczy może dalej fajnie robić. Ale to otwarcie jest najważniejsze. Mam nadzieję, że się spodoba.
Maszyna śmierci rozlicza życie, wypłaca bez strat. Pomyśl za życia, oceń swój byt, oceń byt póki czas.